Prowadzisz biznes i zdarza Ci się czekać na klienta lub kuriera, aby przekazać sprzedane produkty lub paczki? A może musisz angażować pracownika, aby został i przekazał sprzedane produkty? Jeśli tak, to zostań i obejrzyj ten film do końca. Poznaj PickApp Box Biznes, czyli Twój prywatny automat paczkowy, który postawisz przy sklepie, firmie, warsztacie, hurtowni, wszędzie tam, gdzie odbywa się wymiana towarów. Dzięki niemu może się ona odbywać bezkontaktowo. Wystarczy, że zostawisz w środku dowolny przedmiot, wybierzesz na aplikacji numer telefonu klienta lub kuriera, a on, kiedy zbliży się do PickApp Boxa, będzie mógł również dzięki aplikacji odebrać ten przedmiot jednym kliknięciem. Sama instalacja urządzenia nie wymaga doprowadzenia zasilania czy sieci internetowej i jest banalnie prosta. PickApp Boxa zainstalujesz w kilkanaście minut bez dodatkowych kosztownych prac remontowych czy specjalistycznych narzędzi. PickApp Box to solidna, stalowa konstrukcja o nowoczesnym wyglądzie. Idealnie wpisze się w każde otoczenie. Posiada w wersji podstawowej 3 skrytki, przy pomocy których możesz przekazać przedmioty dowolnej osobie. Istnieje możliwość zakupu urządzenia z większą ilością skrytek na specjalne zamówienie. PickApp Box Biznes posiada także otwieranie awaryjne w razie rozładowania baterii. Urządzenie zasilane jest akumulatorami, które naładujesz za pomocą powerbanka lub zwykłej ładowarki sieciowej typu USB-C. Najlepsze jest to, że jedno ładowanie starcza na prawie rok pracy. PickApp Box Biznes posiada wbudowany moduł Bluetooth. W momencie, kiedy smartfon się z nim łączy, box automatycznie uzyskuje dostęp do internetu poprzez dane komórkowe. Urządzenie obsługujesz wygodną i intuicyjną aplikacją. Przy jej pomocy otwierasz skrytki, by nadać przesyłkę. Wystarczy, że wybierzesz opcję Nadaj przesyłkę, zostawisz ją w skrytce, wpiszesz numer telefonu odbiorcy lub wybierzesz go z listy kontaktów. W tym momencie odbiorca otrzyma SMS, że pod wskazanym adresem czeka na niego przesyłka. Jeśli nie ma jeszcze naszej apki, w treści otrzyma także link do jej pobrania. W momencie, kiedy odbiorca będzie w zasięgu Bluetooth PickApp Boxa, urządzenie w jego apce pojawi się jako aktywne. Odbiorca kliknie Odbierz przesyłkę i drzwiczki się otworzą. Właściciel urządzenia będzie mógł nadać dowolnej osobie dostęp stały. Oznacza to, że osoba z takim dostępem będzie mogła zostawiać przedmioty właścicielowi PickApp Boxa. Jak już mówiłem, montaż PickApp Boxa jest nieskomplikowany i nie wymaga użycia specjalistycznych narzędzi. Wersja Biznes posiada 4 opcje montażowe. Same podstawy i jak prosty jest ich montaż pokazujemy na innych filmikach na naszym kanale YouTube. Podstawy nie są sprzedawane w zestawie z urządzeniem. Nie trać czasu na oczekiwanie na kuriera i usprawnij obsługę klienta Twojej firmy. Jesteśmy przekonani, że Ty i Twoi klienci pokochacie to urządzenie. Już dziś zamów PickApp Box na pickupbox.pl. Do zobaczenia.